Ostatnie moje prace nad sterownikiem do skrzyni siedem dwa dwa sześć. Taka dość ciekawa opcja wprowadzona, czyli odczyt prędkości pojazdów z czujników wewnętrznych skrzyni biegów. Do tej pory był potrzebny mm, odczyt z czujnika A B S z koła, A B S z koła lub z dyfra, yy, aby była poprawnie odczytywana prędkość pojazdu. W tej chwili yy, prędkość pojazdu jest odczytywana z wewnętrznych czujników plus troszeczkę matematyki i odczyt aktualnego biegu. I tak na przykład mamy zadane, mamy zadanych tysiąc sto dziesięć obrotów. W tej chwili na pierwszym biegu mamy powiedzmy prędkość piętnaście na godzinę. Włączę bieg drugi. Jak widzicie, zmienia się tutaj, znaczy tu jest stała prędkość e, zadanych obrotów i zmieniam tylko bieg. Mamy w tej chwili dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Na trzecim biegu przy tych samych wartościach obrotów mamy już czterdzieści na godzinę. Czwarty bieg, piąty bieg i z powrotem. Zwiększam troszeczkę częstotliwość, tak jakbym zwiększał obroty silnika. Powiedzmy tysiąc siedemset obrotów z generatora. Odczyt mamy tysiąc sześćset osiemdziesiąt. tysiąc siedemset obrotów na piątym biegu. Powiedzmy koło w tej chwili jest ustalone na sto dziewięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć, piętnaście. Przełożenie dyfra trzy dwadzieścia siedem. Czyli przy tysiącu siedmiuset obrotach na piątym biegu byśmy mieli w granicach stu trzynastu na godzinę. Na stole wszystko działa poprawnie. W najbliższych dniach będę starał się przeprowadzić jakieś testy, żeby sprawdzić to na samochodzie.